Siema, witam Was w kolejnym odcinku dziś na kanale LEGO Video i rozpakowujemy, miał być sto, ale jest dziewięćdziesiąt sześć. Dlaczego? Bo dwie już rozdane na konkursie, a dwie już rozpakowałem do zdjęć. Także mamy dziewięćdziesiąt sześć e, pudełeczek do rozpakowania LEGO Video. Świetna seria, kolorowa, muzyczna, ale jak się okazało, jest małym niewypałem. Dlaczego? Nie mam pojęcia, bo figurki są świetne, kolorowe, fajne dodatki, fajnie można się z nimi pobawić przy zdjęciach. Dzieciaki mogą też mieć fun przy aplikacji, także nie mam pojęcia, o co tu chodzi, ale zapraszam Was na szybkie rozpakowywanie dziewięćdziesięciu sześciu figurek LEGO Video. Yeah, lecimy!
You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge.
You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge.
No dobra, wy widzieliście to w przyspieszonym tempie, a tak naprawdę udało mi się to rozpakować w piętnaście minut, nie składając tych dodatkowych klocków, takich mini scenek, bo, bo i tak bym to rozłożył. No, tak czy siak, trochę dziwne, bo w tym jednym pudełeczku dostaliśmy zróżnicowaną ilość każdej figurki, to bardzo zróżnicowaną, ponieważ na przykład wilków, wilkołaków mamy aż pięć. Pięć sztuk w jednym pudełku. E, taki śpiewający kowboj, trzy sztuki. Cheerleaderka, trzy sztuki. Dziwna dziewczyna bez nóg. Nie wiem, jak ją nazwać. Dziewczyna Aladyna albo Gina z tamburynem. E, trzy sztuki czy dwie sztuki? Dwie sztuki, bo jedna była osobno, nie, nie w tym pudełku. Trzy sztuki śpiewającej strasznej lady. Idealna na Halloween. Um, Jeden koleś z saksofonem, tak zwany pan Lodzik. Ha. Jedna sztuka tylko. Mm. Śpiewający rekin. Dwie sztuki. Pan Lisek ze sprzętem, może jakiś lisek b-boy, tancerz, dwie sztuki. E, koleś ze sprzętem wziętym z Disco Polo, jednooki kosmita grający na czymś takim. Jedna sztuka, drugą miałem z osobnego pudełka. E, Pani króliczek ze sprzętem. Jedna sztuka. No i nie wiem, o co chodzi z tą figurką. Trochę taki samuraj, trochę łączy to się z Ninjago, ma mikrofon, nie wiem, o co tutaj chodzi, ale jest jedna figurka i chyba całe szczęście. No dobra, czyli tak wyglądało pierwsze pudełko. Zostały nam jeszcze tylko cztery, więc lecimy z tym.
You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the
Ok, słuchajcie, w międzyczasie zrobiłem live'a na TikToku i otworzyłem tam jedno takie pudło, więc zostało nam już tylko jedno. Na tą chwilę mamy dokładnie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, ośmiu kowbo-, kowboj, kowbojów z mikrofonem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięciu, dziewięciu takich pięknych osobników, którzy są wilkołakami z kością. Okej, raz, dwa, trzy, pięć cheerleaderek, yy, pięć lampartów chyba, chyba lampart, nie wiem kto to jest. Trzy, pięć lisów, trzy, pięć króliczków, pięciu alienów z jednym okiem, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześciu, sześć pios-, piosenkarek, strasznych piosenkarek, pięć y, dziewczyn z tamburynem, y, pięciu samurajów z mikrofonem, nie wiem kto to jest, i pięć sztuk lisów, chyba tak, no. Nie, lisów jest pięć, siedem, siedem sztuk. A lodzików raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć sztuk rekina z mikrofonem. Tak to na tą chwilę wygląda. Zostało nam ostatnie pudło, z którego jedna paczuszka niestety, niestety albo stety nie będzie rozpakowana, bo był konkursik na TikToku i jak się okazało, było bardzo dużo widzów i zrobiliśmy przy okazji konkurs, więc ta jedna paczuszka pojedzie do zwycięzcy konkursu na TikToku, który potrwa jeszcze parę dni, także zapraszam na mojego TikToka Lukas Data, tam możecie wygrać sobie mm, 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 Lego Video. Zapraszam. Dobra, lecimy szybko, rozpakowujemy następne. Pach, pach, pach i będzie z głowy. Let's do this!
You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge.
No już dobiegamy do końca. Jesteśmy prawie na mecie. Otwieram już ostatnie paczuszki. Tu mamy rekina. Tak jak widać, jak Armia Video wygląda, jest nieźle. Trochę paczuszek, paczuszek, kartoników zostawię sobie nieotwartych, zamkniętych, zamkniętych. Może na jakieś przyszłe konkursy i tak dalej. Tak jak to przed chwilą było na TikToku. Tam zapraszam, możecie zgarnąć fajne figurki. No i tak szybciutko, warto kupować te figurki. Ktoś mnie na, właśnie na, na live na TikToku próbował zmieszać i powiedział, że a nie warto, nie warto. Dlaczego nie warto? Printy świetne, kształty świetne, kolory. W normalnych figurkach tego nie znajdziecie. I na dodatek teraz możecie znaleźć je w sklepach w bardzo dobrej cenie, od dziesięciu do piętnastu złotych, także chociażby na Alto możecie znaleźć za piętnaście złotych na pewno, więc e, szukajcie, bo warto, bo macie też masę dodatkowych Klocków z świetnymi printami, które też można inaczej wykorzystać do innych swoich jakichś fajnych projektów, tak? E, przy normalnych minifigurkach nie ma tyle dodatków, a tutaj naprawdę są świetne. Kolorowe, fajne, dla dzieciaków, do projektów. Da radę to wykorzystać do wszystkiego. Także e, ja już otwieram ostatnią paczuszkę e, i jednocześnie chciałem Wam powiedzieć, że od razu pod tym filmikiem wbijamy konkursik i paczuszka do zdobycia. Piszcie po prostu w komentarzu, dlaczego to Wy powinniście dostać taką paczkę, a ja wybiorę zwycięzcę jeszcze w następnym tygodniu. Ok, dajcie mi czas i na pewno ogłoszę zwycięzcę bardzo szybciutko. W ciągu tygodnia będzie git. I do zdobycia taka paczuszka. Tak samo na TikToku Lukas Data. Może też zrobimy taki na Instagramie, ale zobaczymy. Na razie jesteśmy tu. Ja kończę ostatnią paczuszkę. Dzięki, że byliście. Niezła armia nam powstała. Szykujcie się na nowy projekt z tym związane. Dam Wam znać, o co chodzi. A teraz piszcie w komentarzu, dlaczego to Wy powinniście dostać taki ładny kartonik z taką ładną figurką. Dzięki wielkie, nara. Ok, słuchajcie, jako bonus chciałem Wam pokazać, ile dostajecie dodatkowych klocków. Także sprawdźcie to. Tak to wygląda. Myślę, że wszystko możecie dobrze wykorzystać. Ale jest jeszcze jeden minus. Sprawdźcie, ile dostajecie śmieci. I gdzieś to trzeba wyrzucić. A trochę tego jest.